No to witam Was, kochani, dnia szóstego. De facto to jest chyba siódmy dzień, bo mamy w sumie piątek, no ale jeden dzień przestoju, do tego tam różne takie rzeczy. No więc dla Was to jest tak jakby dzień szósty. No i jak widać, powoli zaczynam uzbrajać samochód. No i teraz tak, no, co można powiedzieć? Nie wyszło to źle, tak obiektywnie patrząc, to może i nie jest jakoś super, ale mi się podoba, jak na pierwszy raz to powiem Wam, że jestem zadowolony. Drzwi faktycznie mogą lekko odcieniem odstawać, ale bez przesady. Tu niestety oczywiście nie byłoby się bez moich garażowych wpadek, bo dopiero teraz wpadłem na to, że zapiąć trytytkę i niestety zrobiłem małe kuku. Trudno. No, pff, musiałem to <laughs> przełknąć, nic się nie stało, no trudno, to auto i tak jest, mówię, zrobione po amatorsku, więc zresztą to mój samochód i ma się podobać i powiem Wam szczerze, że nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Wnętrze, jak widać, już powoli zaczyna nabierać wyglądu i wbrew temu, co by się wydawało, jest całkiem czysto. Deskę dobrze okleiłem, to jest ok. Konsola środkowa do poczyszczenia. Tu już wykładzinki wygłuszenia pomontowane. Także już idziemy w miarę, w miarę do przodu. No z zewnątrz wszystko już ładnie. Jeszcze wiadomo, trzeba wszystko uzbroić, szyby, lampy. Eee... Nie wiem, kiedy w sumie to auto skończę, bo jest jeszcze jedna rzecz do zrobienia przy nim, która pochłonie trochę czasu. Być może na razie sobie ten temat zostawię na bok, a zrobię to po staremu, że tak powiem, a dopiero później to uzupełnię. Ale o tym to się dowiecie na pewno w późniejszych filmach. No na razie co? Może jakieś szybkie cięcie, może nie. W sumie dobra. Eee, na dzisiaj to w sumie tyle. Może ewentualnie coś dogram, to już wrzucę osobno. A póki co to trzymajcie się, do zobaczyska i cześć.